No, dzień dobry widzowie. Dzisiaj nietypowy odcinek. Zagrałem sobie dzisiaj w Ronald McDonald. I to będzie nietypowa, nietypowa gra o takim klaunie, który był kiedyś w McDonaldzie obecny. Yy, ale zniknął, bo dzieci zaczęły się go bać. I teraz zagramy sobie w jakiś horror, nie wiem, podróbkę jakąś. Przetestujemy sobie tą grę. Zobaczymy, co się w niej dzieje. Dobra. Loading. I jesteśmy, widzowie, przy McDonaldzie. No, on tutaj jest w środku gdzieś chodzi. Nie widzę go. O, widzę go. Patrzcie. Tu, o. Nie wiem, czy go widzieliście. Tu jest, on stoi. Tu go teraz zobaczycie. Patrzcie. Ja cię pierdzielę. Co my tu mamy? Co to jest? Klucz jakiś. Mam, mamy klucz. To jest sukces już. To chyba tutaj do tej kłódki jest. Oj. Jak chcesz łapkę w górę. Więcej takich podróbek, więcej takich testowania gier. To nie spotkamy się. Jeszcze minuta. O. Możemy zaskoczyć? Nie możemy zaskoczyć. Szkoda. Dobra, ale tu mamy chyba kryjówkę do uciekania. Można uciec tędy. Ja nie wiem, czy on nie wychodzi. Jak on tutaj gdzieś wyszedł teraz? Ślady stóp tu w ogóle jakieś przerażające są. O! Musimy na niego uważać teraz. O kurde! Ciary piątego stopnia dostałem. On się zlogował.
Oj. Otwieraj to. Okej. Kurde. Postawię ten klucz tutaj. Dobra, o co tu chodzi? Burgery, dobra. O, tu możemy się schować. O, fuck! Chowaj się! Boże! Jak ja się, żebym teraz zasrał. Dobra, poszedł. Bambik. Co my mamy tu zrobić? Frytki tu są. Musimy na niego uważać, to mega. Tu mamy sałatę. Gdzie mamy to położyć? Dobra, sałatę tutaj. Na razie. Tutaj zaraz mi tutaj jumpscare'a wywali McDonald Ronald. Chyba papuszcza, kurde. Nie mogę wziąć żadnych bułek. Nic. Czekajcie, muszę stąd wyjść najpierw. Zobaczę, co robi ten klucz. Wszedł tutaj, widzicie jego obrzydliwą, obrzydliwe łapsko, kurde. No. Czy on może łaskawie pójść sobie z, daleko stąd? Czy nie, kurde, będzie, będzie tak sobie krążył tutaj. Jak głupi. Kurde, mięso! Mięso zbagowałem. Dobra, trudno. Mięso gdzieś tam wpadło. A my idziemy tu. Chowamy się tu. Dobra, on sobie pójdzie stąd. Dobra, poszedł. O! Zielona kutka. Zamykam. Tu sześć, sześć, sześć. Jakiś kod tutaj mamy. Nie wiem, co nam się to przyda. Pistolet, dawaj. Dawaj ten pistolet, kurw. Przepraszam. O kurde, jaki filmik.
To dopiero pierwszy z trzech endingów to był? Dobra, spróbujmy jeszcze raz. To dopiero pierwszy z trzech. Ja... To tą grę jeszcze sobie na inne odcinki możemy zostawić. Spróbujemy zrobić jeszcze drugi ending. W tym odcinku może zrobimy trzeci. Nie wiem jaki nawet. Dobra, idziemy po ten czerwony klucz najpierw, żeby tu się dostać. Pewnie na dachu coś będzie. Z autem coś. Coś czuję, że trzeba zrobić burgera w tej grze. Mam takie przeczucie. Że trzeba w tej grze zrobić burgera. Idziemy. Mamy to. Dobra, mamy to. Że tutaj nie przyszedł czasem. O, fuck! O, fuck! Ja już chyba wiem, o co w tej grze chodzi. Widzowie. Patrzcie. Wchodzimy. I tam mamy taki skład. Cebulkę. Trzeba dać do tego burgera. I mamy pierwszego. Sałatka. Sałatkę trzeba dać do tego burgera. A mięsko trzeba dać do tego burgera. I zrobiliśmy coś. A Happy Meala trzeba tutaj dać. Tam stoi Happy Meal, dobra. Widziałem Happy Meala, widzowie. Może zrobimy drugi ending. Fajnie by było, jakbyśmy zrobili drugi ending, ale to raczej, raczej, raczej. Wątpię, że się to nam uda. Pewnie jakieś picie i lody będzie trzeba robić. Tutaj za tym. Czy tam są wojanki? Nie, to kola. Szkoda, że nie wojanki. Bierz Happy Meala, bierz, kurde. Ronaldik. Ronald mnie goni. Już nie. Dobra, tylko jakiś mołotow. Czem? Jaki mołotow? Co ja gadam w ogóle? Chowamy się tutaj. O fuck! Łom trzeba znaleźć. Gdzie może być tu? Jest. Fuj, zasrany jeszcze.
Patrzcie to. Ale go omijam. Ale go ominąłem. Babiczka małego. No i trzeba tam wyważyć te drzwi. Te dechy, nie drzwi, co ja gadam. Może by sobie poszedł stąd. Zamkniemy drzwi dla naszego bezpieczeństwa. Dobra. Co tu jest za miejsce? A, trzeba wpisać ten kod. Się może ta skrzynia otworzy. O shit. Czyli trzeba iść teraz do tamtego pomieszczenia sześć sześć sześć. I zapamiętać ten kod. Najważniejszy. Patrzcie to. Ale gigaczat Sigma jesteś. O! O! Na kichanie mnie teraz bierze. No musi on tutaj leżeć teraz. Idź stąd. No musi do tego kibla iść. O, fuck. Nie, nie fajnie tutaj się dzieje. No idź stąd. No szybciej. Dobra, idziemy. sześć sześć sześć. jeden trzy osiem siedem pięć. jeden trzy osiem siedem pięć. jeden trzy osiem siedem pięć. Musimy to zapamiętać, widzowie. jeden trzy osiem siedem pięć. Musimy to, widzowie, zapamiętać. jeden trzy osiem siedem pięć. Dobra, wpisujemy. jeden trzy osiem siedem pięć. Enter. Ice cream. Tutaj trzeba jeszcze przynieść rzeczy. Kubek, lody i frytki chyba tam pisało, że trzeba przynieść, ale tutaj ten McDonald's stoi tutaj. Ronaldos McDonald's, kurde. Frytki były. Będzie. Lody. Tu stoi lód, widzicie? A tu kubek. Tylko on tutaj stoi. Maruda. Szybko. Ta szybka akcja, widzowie. Szybka akcja teraz, szybka akcja. Co? Nie mogę nic wziąć? Tu jest kubek.
Idzie tu. Idzie tu. Idzie tu. Dobra, poszedł chyba. Poszedł. Długo będziesz tam stał? Dobra. O, skrzynia się otworzy. O kurde. Czym tu leży człowiek i ketchup? Ketchupu tutaj dużo leży. O, oj, oj, oj. O cholercia. Może ending jest taki, że trzeba tutaj gdzieś na policję zadzwonić czy coś? Nie wiem. Auto jakieś można otworzyć, może bagażnik, może drzwi można otworzyć. Musimy to sprawdzić. Musimy to zobaczyć, widzowie. Nie, to się nie da. Tu jest kosz. Co to jest? Kurde, jaki tam był kod? Tutaj trzeba jeszcze wpisać. Elo. Może nam się to, widzowie, uda. Dobra, poszedł McDonald's. Zamknij te drzwi. jeden trzy osiem siedem pięć tam było. Pamiętam to. Teraz mi się przypomniało. jeden trzy osiem siedem pięć. Chyba. Nie wiem. Na sto procent też nie jestem pewny. jeden trzy osiem. Kurde. jeden trzy osiem siedem pięć. O! Mamy filmik, widzowie. Chyba kolejny ending tam się udał. To to walka? Nie. Strzela w nas. Granat, Boże. Co to za gra jest? Dobra, mamy dwa z trzech endingów. Widzowie. I to chyba już na tyle, widzowie. W następnym odcinku spróbujemy sobie zrobić ten trzeci ending. No dzisiaj to już będzie koniec. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, subika. Jeżeli, jeżeli chcecie po więcej takich materiałów, żeby nie przegapić żadnego filmu, kliknijcie subika z dzwoneczkiem. A my co, widzimy się w następnym filmiku. Cześć!